Wyobraź sobie, że bierzesz do ręki kleszcza, który żerował na dinozaurze. Brzmi jak fantastyka? A jednak kleszcze to żywe skamieniałości, pasożyty, które przetrwały dinozaury, epoki lodowcowe i zmiany kontynentów. Ale jak to się zaczęło? Historia kleszczy sięga czasów, gdy po ziemi stąpały jeszcze gigantyczne jaszczury. W bursztynach z Birmy i New Jersey naukowcy odkryli skamieniałe kleszcze, mające nawet 99 milionów lat. Jeden z nich był nawet przyczepiony do pióra dinozaura. To nie tylko niesamowita ciekawostka, ale i twardy dowód, że już wtedy kleszcze żywiły się krwią. Ewolucyjnie ich korzenie sięgają około 195 milionów lat wstecz, do czasów, gdy istniał jeszcze superkontynent Gondwana. Z czasem kleszcze przystosowały się do nowych gospodarzy, od gadów przez ptaki aż po ssaki, w tym ludzi. Kleszcze miękkie rozwinęły nocny styl życia, żerując krótko w gniazdach ptaków i nietoperzy. Kleszcze twarde natomiast wyspecjalizowały się w długim pasożytowaniu na otwartej przestrzeni. Niezwykła reliktowa rodzina Nuttalliellidae pokazuje, jak głęboka i zróżnicowana jest ich ewolucyjna historia. A wszystko to prowadzi nas do jednego wniosku. Kleszcze to mistrzowie przetrwania, od czasów dinozaurów aż po współczesne parki miejskie.